Toyota RAV4 z 2017 roku, napędzana hybrydą silnika elektrycznego i czterocylindrowego spalinowego o pojemności 2,5 litra. W silniku spalinowym 197 koni mechanicznych jest dostępnych przy 5700 obrotach na minutę, a 210 Nm momentu obrotowego czeka w wąskim zakresie od 4200 do 4400 obrotów. Rawka jest mniej dystyngowanym, a jednak bardzo bliskim krewnym Lexusa NX300H. Są oczywiście różnice w wykończeniu i organizacji wnętrza auta, ale spartańskich warunków zdecydowanie tutaj nie doświadczymy. Sporo miękkich elementów, przestrzeń i ergonomia. Skrzynia biegów ECVT ma zapewne tyluż wrogów, ilu zwolenników, ale i tak nie ma wyboru. W hybrydzie tylko taka. Jak zwykle w hybrydach, spory wyświetlacz informuje o użytych napędach i spalaniu benzyny, które tak jak widać średnio mieści się w założeniach producenta o spalaniu lekko powyżej 5 litrów w cyklu mieszanym. No chyba że cykl mieszany to postój i delikatna jazda po mieście. Do przeróbki tego auta zostały użyte następujące komponenty. Reduktor Landirenzo LI10 Turbo został zamontowany do kopuły MacPhersona po stronie pasażera. Jego obsługa będzie bardzo wygodna. Sterownik Landirenzo Evo zamontowany na specjalnych wspornikach na podszybiu po stronie kierowcy. Jego szerokie możliwości sprostają wysokim wymaganiom związanym z płynnymi przejściami między trybami zasilania. Wtryskiwacze AEB zamontowane w sposób gwarantujący zastosowanie krótkich rurek prowadzących do kolektora ssącego. Moment załączenia silnika musi być łagodny i na żadne zwłoki nie ma tutaj miejsca. Wszystkie komponenty zostały estetycznie i trwale zamocowane przy pomocy specjalnie wykonanych wsporników. Pozwala to na bezproblemową obsługę zarówno pod kątem cyklicznych czynności serwisowych, jak i serwisu instalacji LPG. Przełącznik wyboru paliwa został zamontowany w panelu z lewej strony kierownicy. Zawór tankowania LPG znajdziemy pod klapką wlewu paliwa. Pomimo pozornie dużej przestrzeni, konieczne było zastosowanie wkręcanej redukcji dla poprawienia komfortu i bezpieczeństwa zapięcia pistoletu. Zbiornik toroidalny LPG typu 630 na 225 o pojemności 56 litrów zajął miejsce koła zapasowego. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na Facebooku.